Witam wszystkich trzeciej części naszego filmu. W tej części wyjeżdżamy z hotelu pod Stelvio. Nie będę was już męczył więcej filmikami ze Stelvio, tylko parę ujęć z drona. Startujemy do Livorno, hotel mamy wynajęty osiemnaście kilometrów od portu, także, okej, ten hotel, w którym spaliśmy pod Stelvio, tutaj wstawiam wam nazwę. Niestety, nie nagrałem go, bo wyleciało mi z głowy, ale bardzo dobry, bardzo polecam. Ładne pokoje, dobre śniadanie i w sumie cena nie była zła. Nie pamiętam teraz, ile za to zapłaciłem, ale na pewno było warte tej ceny. Z hotelu nawigacja poprowadziła super drogę. Strada Statale czterdzieści dwa, czyli przełęcz Tonale, droga naprawdę wyjątkowa. Do hotelu pod Livorno dojechaliśmy późnym wieczorem, to znaczy bardziej do gospodarstwa turystycznego, po czym rano o szóstej wyjechaliśmy z niego na prom do Bastii. Z hotelu wyjechaliśmy już o szóstej rano na prom, który mieliśmy o ósmej.
No my już wyjeżdżamy. Hotel, o, nie nagrałem hotelu, ale bardzo fajny. Wstawię tam nazwę na górze. E, super śniadanie. Lusia zadowolona, bo słodkości tyle było, że, e, że raczej. Jedziemy teraz e, do Livorno. Bo się pod Livorno. dwadzieścia kilometrów od Livorno mamy kwaterę. Ale zanim tam dojedziemy, to tutaj też nas czekają fajne widoki. Też jakieś przełęcze. No, trochę załadowani jesteśmy za mocno, ale co zrobić, trzeba jechać. No i śpimy w tym Livorno. Rano jutro mamy prom o ósmej rano już. No i odpoczywamy ze dwa dni od motocykla. Trochę się musimy poopalać, poleżeć, bo trochę żeśmy najeździli się. I najeździmy, bo jeszcze dzisiaj cały dzień będziemy jechać. A i przede wszystkim w cieniu jedziemy.
Tak kocham tego swojego Toksza. Ja nie wierzę, że to innej drogi nie ma. Ale dobra, ja mu tam ufam. Przyzwoicie. W sumie po to się tutaj przyjechało. A i dobrze wybrał, bo jest gorąco jak diabli, a my sobie w cieniu jedziemy.
A teraz opowiem wam trochę o tej przełęczy. Droga Strada Statale czterdzieści dwa, Alpy Retyckie Passo del Tonale. Przełęcz w Alpach Retyckich na wysokości tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy metry nad poziomem morza, na pograniczu dwóch prowincji Brescia i Trydent w północnych Włoszech. Region turystyczny i stacja narciarska. Historia. Podczas pierwszej wojny światowej przebiegała przez przełęcz linia frontu pomiędzy wojskami austro-węgierskimi a wojskami włoskimi. piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemnastego wojska austriackie uderzyły na przełęcz Tonale atakiem pozorującym, rozpoczynając bitwę nad Piawą.
Gdzie nie ma. No i teraz ludzie, powiedzcie, jak tu teraz jechać w Bieszczady po takich drogach i pojeździć po pętli dużej, małej. Przecież to jest bez jakiegoś porównania. Jeszcze już niedługo, skarbie, chyba. Podoba ci się? Pokaż, jaka szczęśliwa jesteś. Wow, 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 wow. <laughs> Ale oczy możesz mieć zamknięte cały czas. Droga mogła być inna, ale przez Mediolan. Nie ma tam żadnych Znowu się zaczyna. Ale... <laughs> Chodź, spokojnie, spokojnie. Lecimy sobie powolutku na dół. Już powinno, już zjeżdżamy, to ja myślę, że już to będzie koniec. No, jakoś z tych gór jeszcze dziesięć zakrętów. Z tych gór jakoś trzeba wyjechać, no.
No, my już startujemy na prom. Spaliśmy dzisiaj w takim agroturystycznym gospodarstwie. Na, na, na bookingu to trochę lepiej wyglądało, ale za to osiemnaście kilometrów do promu, do Livorno, także, także no to jest taki plus. No ale z drugiej strony sześćdziesiąt euro za, za Włochy to, to nie jest duże. W totalnym zadupiu to, to miejsce. Jeszcze fajny zjazd jest tutaj, nie? <laughs> No, w takiej szutrowej, kamienistej drodze. No i jedziemy teraz na ten prom do Livorno. O ósmej mamy prom. Jak zwykle będziemy za wcześnie. My wszędzie jesteśmy. Wszędzie przed czasem. No taki już nasz nawyk. Nie lubię się nigdzie spóźniać. Zawsze wolę poczekać. Oj, wczorajszy dzień dał nam w kość. Było trzydzieści pięć stopni. A i jeszcze jaką drogą pojechaliśmy z tego, z kwatery tam w górach. Oj, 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 oj. Ojejku, jejku. No i wczoraj cały dzień żeśmy jechali sześć godzin ponad. Opuścimy trochę dupkę, żeby Gosia miała wygodniej wsiąść. O, to jest fajna sprawa przy tym motorze, bo skubany tak wysoki. Dupka, zabrać cię gdzieś? <laughs> Siadaj.
Chciałabym.
Siadaj.
Mogę?
Tak. O, o, o. Dobrze, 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 dobrze.
Ty, no co jest?
No ja nie wiem. Już chyba, chyba już nie ma siły. Będziemy za dziesięć. Za dwanaście.
Po stu metrach niech w lewo.
O, jak zwykle nie podłączałem. O, i tutaj takie właśnie rejony. O, ale gość ma łódkę. Nie wiem, czy tu jakaś sekta w ogóle prowadzi, bo to wszędzie Hare Krishna, były jakieś plakaty. Ludzie też jacyś dziwni. O, właśnie o tym mówiłem.
No i jutro odpoczywamy od motocykla, prawda, skarbie?
Nawet pojutrze też.
No, dwa dni odpoczniemy. O, czekaj, takie burze było tu. Nawet dwa dni sobie odpoczniemy, bo mnie już trochę, szczerze mówiąc, plecy bolą. O, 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 nie rozpędzaj się. Szczerze mówiąc, mnie też już plecy trochę bolą. Oj, dwa tysiące kilometrów zrobiliśmy. Tak codziennie, codziennie, codziennie na tym motorze to, to też już daje we znaki. Taka włoska wieś. S P cztery. O, jak fajnie na motorku wieje. Już te kufry zanim włożyliśmy, to ja już mam osiemnaście stopni. Te moje spodenki. Ostro w lewo. Ostro w lewo. To mogę stwierdzić o Tigerze, że ma bardzo dobrą ochronę przed wiatrem. Jeśli o kurde, nie zapiąłem kurtki. Jeśli chodzi o, o dół tutaj, klatkę z przodu, i to jest zajebiste, jak się jedzie w deszcz, bo naprawdę ja w zasadzie mógłbym spodni nie zakładać, bo w ogóle nie miałem mokrych. O, tutaj e, będziemy jechać takimi bocznymi dróżkami, bo tak to na autostradę. Tu, a za autostradę zapłaciliśmy ile, skarbie, wczoraj?
trzydzieści jeden euro.
trzydzieści jeden euro. No niby dużo, jak się tak patrzy, ale jak sobie z drugiej strony pomyślisz, że z Łodzi do, do Świecka byś zapłacił tyle samo, także, także u nas jest podobnie, jeśli chodzi. Tyle, że na przykład w Czechach czy tam w Austrii o, zapłaciłem za winietę, w Czechach w ogóle nie motocykle nie płacą. A czekaj, bo ja jadę na kimś na światło. W Czechach w ogóle motocykle nie płacą, także trochę boli, jak trzeba potem prawie tam półtorej stówki wyrzucić. No i jeszcze te autostrady są tak zakorkowane, że ratuj.
No normalnie ciężarówka za ciężarówką i tam jeszcze jest te dziewięćdziesiąt, to sto, ciekawe czy nic nie poprzychodzi, bo, no bo żeby trochę tego powietrza złapać, no to tam musiałem ciąć momentami to sto czterdzieści, bo, bo trochę chociaż wiało, bo było trzydzieści pięć stopni, ja pierdolę. I wjeżdżamy na prom. Oni są tu wszyscy poinformowani bardzo dobrze. Pytałem się, za ile będziemy wjeżdżać, trzydzieści czterdzieści minut. Po czym za pięć minut wołają, żeby wjeżdżać. Kurde.
Mobi, tak?
Mobi, Mobi, skarbie, tak, to, to, to nasz. Ten, no ten gościa. <laughs> Uuu, dobrze, że ja cię mam, skarbie.
No jak będzie.
Mobi, Mobi. cztery i pół godzinki. Będziemy płynąć. No i wjeżdżamy na ferry Mobi Orli. Na górę.
Dobra, poczekaj. Schodzę, Krzysiu.
Mhm.
Boże. To się przechyliło?
Co?
To się przechyliło? Nie.
Tak, tak.